Nie muszę mówić chyba mieszkańcom województwa zachodniopomorskiego, że mimo że się wyprowadziłem stąd, to jednak sercem ciągle jestem. I tym bardziej tak przyjemnie mi być tu w Witkowie, które przypomina mi także nie tylko pana prezesa Ilnickiego, ale także Jacka Piechotę, bo coś ich łączy. Umieją żyć z ludźmi, którzy mają inne poglądy polityczne, współpracują z mądrymi, niekoniecznie tylko dlatego, że mają te same poglądy polityczne co oni. Wspominam go szalenie miło, jest moim dzisiaj przyjacielem, kolegą, jesteśmy razem w Radzie Nadzorczej, walczymy tam z trudnymi sprawami. Porusza się świetnie w biznesie, nie zapomniał o polityce i wydaje mi się, że popchnęło go do startowania to samo co mnie. Jest jakaś dziejowa, zupełnie nowa chwila w Polsce. Mnie to się ona kojarzy trochę z sejmikiem wojewódzkim, gdzie wtedy właśnie tu w Szczecinie chciałem bardzo być i cała moja przygoda później polityczna i biznesowa zaczęła się właśnie w sejmiku szczecińskim. Czego Jackowi mogę życzyć? No tego, żebyście Państwo nie tylko mnie wysłuchali, ale także innych, którzy mają podobne zdanie. No życzę mu zwycięstwa i na pewno, jeśli tylko mu się to uda, to będzie bardzo, ale to bardzo godnie Was reprezentował. Trzymam kciuki.